Historia mieczem pisana.
Ragnald Marek Mansz.
Iwar Rafał Lincner.
Witamy serdecznie na audycji poświęconej pasji do średniowiecza.
Średniowiecze to taki konkretny kawał czasu, czyli między V a XV wiekiem. Po tym, co się wydarzyło z Imperium Rzymskim, jak wszystko huknęło, to zrobił się w tej Europie niezły chaos, a z tego chaosu wyłoniło się coś pięknego, czyli średniowiecze.
Dokładnie. Często mylnie nazywane czasami mrocznymi, ze względu na to, że w tym okresie 1000 lat powstało naprawdę wiele, wiele pięknych, zachowanych do dzisiaj choćby katedr, kościołów. Mamy naprawdę dużo pozostałości po tym okresie w dzisiejszych czasach, choćby w Raciborzu, i dlatego też warto sobie o tym poprzypominać.
No ale średniowiecze to również, choćby co dzisiaj rozmawiałem z uczniami z schola, stąd nazwa szkoła, to właśnie przy katedrach, to właśnie przy klasztorach rozwijało się życie nie tylko kulturalne, ale przede wszystkim naukowe. Wszystkie te rzeczy, które my dzisiaj odtwarzamy, to mamy z tym problem. My jako odtwarzający wczesne średniowiecze, z tym mamy problem, bo my sięgamy do tych czasów, gdzie nie było źródeł pisanych. My możemy bazować w zasadzie, Marku, tylko na tym, co znaleziono gdzieś tak w tych wykopaliskach archeologicznych, fragmentach ubrań, fragmentach jakiegoś obuwia czy uzbrojenia. Natomiast ci, którzy odtwarzają to późniejsze średniowiecze, mają znacznie lepiej, bo właśnie korzystają z tych wszystkich kronik, zapisków, fresków, no i to już mają dużo lepiej i dużo łatwiej.
Tak, to prawda. Drodzy Państwo, ja i Iwar jesteśmy odtwórcami wczesnego średniowiecza, czyli skupiamy się na czasach od VIII, IX, X do XI wieku i odtwarzamy Słowian i Wikingów tamtego okresu. Mamy pełen sprzęt, począwszy od ubrań codziennego użytku, jak i sprzęt wojownika. Tarcze, hełmy, topory, miecze, łuki. To wszystko ze sobą wozimy na różnego rodzaju imprezy związane właśnie z rekonstrukcją średniowieczną. A czym jest ta rekonstrukcja? No to właśnie Państwa wprowadzimy w ten temat.
Zarówno ja, jak i Ragnald, czyli Marek, odtwarzamy Skandynawów. Ja na przykład takie coś bardzo ciekawego odtwarzam, właściwie nie wiadomo, czy mężczyznę, czy kobietę, prawda? Bo Skjoldehamn to słynne znalezisko. Do dzisiaj nie jest opracowane tak do końca. Nikt tego nie wie, czy to była kobieta, czy to był mężczyzna. Mamy skrawki jakichś strojów. No i na bazie tych wykopalisk my uszyliśmy sobie stroje. Także jest to niezmiernie, niezmiernie ciekawe. No moje wykopalisko gdzieś tam hen daleko z północy Norwegii. Natomiast Marku, ty?
No ja taki, można powiedzieć, zbiór różnych miejsc, różnych narodowości, bo mam coś ze Szweda, mam coś z Norwega, mam coś z Duńczyka w swoim stroju odtwórczym. I drodzy Państwo, jeżeli mówimy na przykład o rekonstrukcji, to możemy śmiało powiedzieć o rekonstrukcji już późnego średniowiecza, o rekonstrukcji rycerstwa, kiedy faktycznie mamy już nie tylko rzeczy, które znajdują archeologowie w ziemi, ale mamy również właśnie zapisane informacje na temat ich kultury, sztuki, na temat ich ubioru. Niestety, jeżeli chodzi o czasy Słowian i Wikingów, tych źródeł pisanych no nie było za wiele, u Słowian praktycznie w ogóle. Pisali o nas jedynie kronikarze, można powiedzieć tacy szpiedzy z zachodu.
którzy badali te tereny w czasach wczesnego średniowiecza. A sami Słowianie po prostu nie prowadzili ksiąg, nie prowadzili kronik. Przez to też jedynie bazujemy na tym, co znaleziono w ziemi, a niekiedy, tak jak już Iwar wspominał, był to skrawek ubrania, tak jak choćby w jego rekonstrukcji. I z tego po prostu staramy się odtworzyć cały strój, jak ta osoba mogła wyglądać, czym się zajmowała i, że tak powiem, w jakich terenach żyła i z czego żyła, <laughs> bo to też było ważne, czy to był rzemieślnik, czy wojownik.
Myślę, Marku, że warte zauważenia też jest to, że ci kronikarze późniejsi, którzy to zapisywali, no to byli najczęściej zakonnicy. Też nie wiadomo, na ile obiektywnie oni opisywali to, na ile rzeczywiście to było ich naukowe opisywanie, a na ile ich wizja indywidualna. Tak samo też choćby historyk Ibrahim ibn Jakub, który był przecież z Bliskiego Wschodu, prawda? Bo to był muzułmanin, który zawędrował aż tutaj w te nasze tereny. Na ile też on rzeczywiście opisywał prawdę. No, jedni mówią, że opisywał brudnych wikingów, inni znowu mówią, nieprawda, wikingowie wcale tacy brudni nie byli, kąpali się, czesali swoje długie brody i tak dalej. Nie wiemy, na ile to było rzeczywiście obiektywne, a ile ich subiektywna opinia.
<laughs> To prawda. Też musimy zdać sobie sprawę, że zazwyczaj jakaś kronika powstawała pod dyktando jakiegoś władcy, który płacił za to, żeby ta kronika powstała, więc też miała być napisana tak, żeby przede wszystkim wielbić tego, który zlecił pisanie tej kroniki, a drugie, no troszkę, że tak powiem, jego przeciwników politycznych, troszkę, że tak powiem, sprowadzić do takiego niższego poziomu. No i tak też często było, że po prostu kroniki były pisane pod dyktando.
Nie tylko kroniki, ale również wszelkiego typu portrety. Przecież zawsze ten malarz lepiej był wynagradzany, jak upiększył tego władcę, prawda? No ale też niedawno zostałem zagadnięty, no dobrze, katedry, piękne kościoły i ci z późnego średniowiecza mają rarytas, bo mają to jeszcze czasem nawet namacalnie. Jadąc czy to do Francji, czy do Niemiec, czy nawet u nas w Polsce, prawda? Mamy jeszcze, stoją, jeszcze póki co można z tego korzystać. Natomiast uczniowie zadali mi pytanie, no ale to dlaczego nie ma świątyń z wczesnego średniowiecza? Jakie było ich zdziwienie, że de facto świątyń właściwie nie było. Słowianie uznawali jako świątynię ten skrawek polany czy skrawek łąki, na której stał tak zwany bałwan. Stąd nazwa bałwan, dzisiaj ten snowman słynny, którego klejmy z śniegu. A bałwan to przecież stella, posąg wyrzeźbiony najprawdopodobniej gdzieś w jakimś pniu, który miał pokazywać wizerunek, to był wizerunek jakiegoś boga. No i najczęściej to przecież było w przyrodzie, tak? Słowianie najczęściej to było to właśnie taka specyfika, że nie stawiali jakichś wielkich świątyń, tylko dla nich ten świat, w którym żyli tu i teraz, to jest ta świątynia.
Tak, to można też utożsamić z taką, można powiedzieć, wolnością, bo było to jednak, Słowianie przybyli tutaj ze wschodu, był to lud wędrowny. W momencie, kiedy się osiedlali, no nie czuli takiej dużej przynależności do danego terenu. Jak budowa grodów, osad, nie oszukujmy, to była budowa na jakiś czas. Drewniany dom miał starczyć powiedzmy na 10-15 lat, jeżeli zaczął się psuć, budowało się nowy. Więc jeżeli chodzi o wczesne średniowiecze, przez to też mamy mało tych Znalezisk przez archeologów, ze względu na to, że ich taka kultura materialna nie była dla nich aż tak ważna.
Ciekawe też było to, że nosili na sobie właściwie wszystko, co posiadali, wręcz te słynne siekańce. My jako odtwórcy wczesnego średniowiecza, ludzie często pytają nas, dlaczego my na paskach nosimy jakieś przypinki, jakieś takie ozdoby. No ale to przecież jest proste. Jeżeli miałem jakieś właśnie zapinki, jakieś srebrne elementy, które mam przypięte do paska i idę coś kupić, no to wyciągam sobie, zdejmuję tego jednego, płacę nim. No ale teraz też właśnie ludzie pytają, ale co z resztą? No stąd te siekańce, tak? Jeżeli jakaś monetka była, nawet na pół się ją przerąbywało i to była ta reszta, którą wydawano. Stąd wiele do dzisiaj znajduje się tak zwanych siekańców, połóweczek, ćwiartek i tak dalej, nie? Marku, Drengowie, skąd myśmy się tutaj w ogóle wzięli?
Dokładnie, bo do tego zmierzaliśmy i już o tym wspominamy. Drengowie to jest drużyna. Drużyna, a dokładnie stowarzyszenie z Raciborza, które właśnie zajmuje się rekonstrukcją czasów wczesnego średniowiecza.
A słowo dręg czy dręgr to oznacza po prostu dzielnego wojownika, którymi my jesteśmy. Ale w drużynie nie tylko mamy wojowników, prawda?
Oczywiście są i rzemieślnicy, są artyści, są osoby, które w każdym aspekcie kultury z czasów średniowiecza znaleźli pasję i chcą ją odtwarzać.
Wbrew pozorom ważnym elementem takiej drużyny to są ludzie obozowi, bo my nie tylko jesteśmy stacjonarni, czyli nie tylko w naszym grodzie średniowiecznym w Raciborzu siedzimy, pracujemy, robimy pokazy, ale też jeździmy po całej Polsce i nie tylko po Polsce, bo również i Niemcy, i gdzieś Norwegia, i zdarza nam się gdzieś tam w Czechach i Słowacji być, z czego niezmiernie jesteśmy dumni, no ale powiedzieć trzeba szczerze, że mamy również kobiety, które świetnie gotują, odtwarzają nam te jedzenie wczesnego średniowiecza, które, powiem szczerze, no nie było jakoś super ciekawe, prawda?
Tak, i Norwegia.
Było proste.
Proste, ale też miało swój smak, no choćby zupa z pokrzyw.
Oprócz tego wszystkiego trzeba powiedzieć, że pośród nas są ludzie różnych zawodów. My prywatnie żyjemy sobie tak na co dzień, każdy w swoim zawodzie, każdy ma przecież swój normalny dom. Często ludzie pytają nas, no to wy tak żyjecie na co dzień? Nie, na co dzień jesteśmy normalnymi ludźmi żyjącymi w normalnym społeczeństwie. Ktoś jest nauczycielem, ktoś może jest lekarzem. No mamy swoje różne zawody, ale kiedy przychodzi weekend, kiedy przychodzi wyjazd, no to cieszymy się tym średniowieczem i staramy się to jak najbardziej rzetelnie odtworzyć.
To prawda, często resetujemy się, można powiedzieć, ubierając te nasze stroje średniowieczne, ubierając pancerze, bo my akurat z Iwarem jesteśmy wojownikami i po prostu nie udajemy. My naprawdę walczymy tak, jak walczyli wojowie w tamtych czasach. To daje nam naprawdę dużo adrenaliny, dużo przeżyć, do których też zachęcamy oczywiście, bo drużyna jest otwarta na każdego chętnego spróbować swoich sił w takiej pasji, w takim hobby. No i co ważne, my nie rekonstruujemy tylko wikingów, tak jak ja i Iwar, ale również Słowian, Rusinów, Morawian. Wszystkie te ludy związane ze wczesnym średniowieczem, ze wczesno-średniowieczną Europą.
Wielokrotnie też pytają mnie ludzie, czy to na pokazach, czy na festiwalu, dlaczego my odtwarzamy wikingów, dlaczego Skandynawów, dlaczego? Przecież ich tutaj na pewno nie było. No błąd. Jeżeli mamy dowody na to, że wikingowie stacjonowali długi czas w Polsce, nawet w Opolu, to przecież jeżeli Racibórz i Opole łączyła taka cudowna autostrada, jaką jest rzeka Odra, to jestem przekonany, że na pewno odwiedzili Racibórz na 100%. A to, że my jeszcze nie odnaleźliśmy tych artefaktów z tego czasu, to ja myślę, że to jest tylko kwestia co roku, dwóch, 10.
Dokładnie. Drodzy Państwo, to był taki wstęp, jeżeli chodzi o audycje związane z tym średniowieczem, z pasją do średniowiecza. Zapraszamy na kolejne audycje, które będą się pokazywały co 2 tygodnie w Radio Vanessa. Serdecznie Was zapraszamy w imieniu wojowników Dręgów z Nadgórnej Odry.
Sława wam, Rafał Lincner-Iwar.
Ragnald Marek Mansz.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Historia mieczem pisana.